Po ciężkim wypadku Arek w szpitalu powoli dochodzi do zdrowia. Cały czas przy nim jest jego ukochana żona. Chłopak zastanawia się, jak Mike radzi sobie z prowadzeniem ich wspólnej firmy kamieniarskiej. Jest ciekawy, czy sam sobie poradzi, czy nie trzeba mu podesłać kogoś do pomocy. Jednak z godziny na godzinę Arek ma coraz gorsze przeczucia odnośnie Majka i jak zarządza ich wspólną firmą. W końcu Brzozowski zna się na tym lepiej niż jego wspólnik, któremu tylko w głowie panny. Mike już ma dość tego wszystkiego, nie radzi sobie z najprostszymi zadaniami. W końcu nie wytrzymuje i pisze wiadomość do swojej kuzynki, której informuje ją, że wycofuje się ze wspólnego interesu. Cały Mike, jak coś musi trudniejszego zrobić niż wyrwanie dziewczyny, to nagle nie da się, nie umiem. Wiecie, czego nie da się zrobić? Parasola w czterech literach otworzyć. A w tym wszystkim jedynie mi szkoda Arka, który serio zaangażował się w prowadzenie tej firmy, a przez takiego matoła, jakim jest Mike, wszystko straci. Dlatego z rodziną najlepiej wychodzi się na zdjęciach, ale trzeba stanąć z boku, żeby zawsze można się było wyciąć. Myślicie, że to koniec biznesu Arka?